W jednych telewizjach cenzurowane, w innych nie.
Myślę, że w tych państwowych tak.
Jeżeli byłaby cenzura, to bym jej nie zauważył.
Są różne media, w jednych są cenzurowane, w drugich nie są cenzurowane, ale to jest normalne. Zawsze jak polityka jakaś, znaczy jakiś polityk dochodzi do władzy i ma pełnię władzy, no to stara się, żeby jego media były właśnie, wyrażały jego opinię, to chyba normalne.
Publicznych mediów nie oglądam, w związku z tym z zasady już w tej chwili, tak zwanej publicznej telewizji, podobno są cenzurowane, natomiast w pozostałych mediach nie uważam tych, których oglądam.
Nie wszystko podają tak, jak powinny, ale przemilczanie to nie znaczy, że one są nieprawdziwe, po prostu nie ma pełnej informacji.
Każda telewizja ma jakiegoś innego, jak to się mówi?
Bożka, daj, tak bym to ujął, no sorry, ale tak to jest.
No dokładnie, no i mówią to, co akurat
Trzeba sobie obejrzeć wszystko, żeby dobrze wiedzieć.
najlepiej oglądać z różnych stacji, z różnych informacji, z różnych portali informacyjnych, no i wtedy można jakąś prawdę z tego wyciągnąć.
Teraz niestety podpowiadają delikatnie, o czym pisać, jakie tematy podejmować i tak dalej. Niestety walka polityczna robi się coraz brutalniejsza.
Chciałbym zauważyć, że to jest zupełnie normalne. Tak na ogół się postępuje. W okresie międzywojennym też, jak Piłsudski rządził, były media rządowe i były media opozycyjne. No tak jest, no.
Są podległe państwu, więc w jakiś sposób są cenzurowane przez państwo. Zresztą media prywatne pewnie też nie są tak całkiem obiektywne, ale, ale nie wiem.
To jest oburzające, żeby na naszych oczach, my akurat jesteśmy z tego pokolenia, które z tych najcięższych okresów do tych obecnych przeszło tyle i wie, jak ta historia się kształtowała i zna to, więc zmiana pewnych rzeczy na, na korzyść partii, której rządzącej, bo ja nie, nie mówię tej czy tamtej, tylko każdej, to jest bardzo niekorzystna. No jak mówimy, że nie chcemy zakłamywać historii, to nie, nie zakłamujmy jej. No.